No cześć. Czy każda firma potrzebuje od samego początku istnienia strategii marketingowej? Uważam, że mierzmy siły na zamiary i nie każdemu taki dokument jest od samego początku e, potrzebny. E, uważam, że z kolei, że potrzebne jest każdemu gruntowne zbadanie konkurencji, poznanie rynku, na którym działamy, poznanie zachowań użytkowników i ich realnych potrzeb i poznanie e, własnego dlaczego. Bo jeżeli będziemy wiedzieli, dlaczego coś robimy i działania, które będziemy podejmowali, nie będą robione na zasadzie intuicji, ale e, będą wynikały właśnie z celów firmy i będziemy wiedzieli, co chcemy mierzyć i w jaki sposób, no to to myślę, że na początek wystarczy i łatwiej będzie podejmować decyzje o e, miejsca, w które się będziemy angażować i budżety, które będziemy angażować i weryfikować, czy to, co robimy, popycha nas w kierunku, który sobie założyliśmy. No bo jeżeli marketing nie będzie zaplanowany, tylko będzie intuicyjnie prowadzony zgodnie z wizją szefa założyciela i nie będziemy w żaden sposób go mierzyli, no to później nie mamy narzędzi do tego, żeby sprawdzić, czy żeby ocenić, czy to, co robimy, jest dobre, czy, czy niekoniecznie. I z taką myślą Was dziś zostawiam. Cześć!